Problem trudno gojących się ran to wciąż problem, który leży gdzieś na marginesie problemów opieki zdrowotnej systemu medycznego. Nie dbamy o leczenie tych ran jako system, zarówno w postaci tych ran już przewlekłych, trudnych, trudno gojących się, które są zmorą i dotyczą około miliona Polaków, ale też niewiele robimy, by leczyć te rany na wczesnym etapie i by im zapobiegać. Wciąż ranę traktujemy jako mało istotny epizod zdrowotny, bardziej w charakterze pewnego dyskomfortu czy jakiejś małej dysfunkcji, a nie jako chorobę, ciężką chorobę, która może skończyć się śmiercią pacjenta i która wymaga potraktowania dużo poważniejszego niż w tej chwili.
Mamy w Polsce około miliona pacjentów cierpiących na rany trudno gojące się różnego rodzaju. Nie ma skoordynowanego systemu opieki, pacjenci nie wiedzą, dokąd kogo mają się zgłosić, a placówki medyczne, które powinny się tymi ranami zajmować, tak naprawdę nie są do tego przygotowane ani pod względem organizacyjnym, ani pod względem kompetencyjnym.
Pacjenci błądzą w systemie i nie ma takiego ujednoliconego systemu, który podpowiadałby pacjentowi, gdzie zgłosić się, jeżeli coś się dzieje, ponieważ przy na przykład stopie cukrzycowej od momentu zauważenia jakichś zmian do czasu chociażby amputacji palca dochodzi bardzo szybko, to jest czasami w ciągu tygodnia, w związku z czym faktycznie trafienie na specjalistę w tej dziedzinie jest niezwykle istotne.
Bardzo często pacjenci, przychodząc do polskich aptek, mówią, że mają niewielkie skaleczenie, pokazują coś w postaci zdjęcia. W polskich aptekach do tej pory przez wiele, wiele lat też nie było miejsca, gdzie farmaceuta mógłby konsultacji udzielić. W tej chwili farmacja się zmienia, apteki się zmieniają, apteki mają coraz więcej miejsc, wytyczonych miejsc opieki farmaceutycznej, gdzie możemy również na tą ranę spojrzeć. W związku z tym chcielibyśmy, żeby farmaceuci odegrali ważną rolę i pomagali naszym pacjentom w podjęciu decyzji, kierując w odpowiednie miejsca i wskazując sposób leczenia danej rany.
Porozumienie na rzecz profesjonalnej terapii ran jest nam potrzebne, żeby skoordynować działania wszystkich uczestników tego procesu, czyli dotrzeć z edukacją do pacjentów, dotrzeć do ludzi odpowiadających za organizację opieki zdrowotnej w Polsce z informacją na temat, jak to powinno być zorganizowane. Niestety rana trudno gojąca się wymaga współpracy wielu specjalistów, ponieważ jest bardzo wiele chorób, które powodują rany i które utrudniają gojenie tych ran. Musimy korzystać z współpracy w zespole wielodyscyplinarnym. To się nazywa w krajach anglosaskich Wound Care Units albo Diabetic Foot Units, jeżeli chodzi o stopę cukrzycową. Tego modelu organizacyjnego w Polsce nie ma, a to jest najbardziej skuteczny system, który daje największe szanse na udzielenie pomocy pacjentom. Stworzenie takich systemów, takich placówek jest absolutnie kluczowe dla poprawy sytuacji tych około miliona pacjentów.